Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Dar Powołania. Dzisiaj pragnę przedstawić Wam podstawowy, główny cel formacji, którym jest ukształtowanie w każdym seminarzyście tożsamości kapłańskiej. Zanim powiemy sobie o tym, kim jest kapłan i na czym polega tożsamość kapłańska, najpierw przyjrzyjmy się, kim jest w ogóle sam seminarzysta. Otóż według dokumentu Ratio Fundamentalis, Dar Powołania do Kapłaństwa, który jest podstawowym dokumentem mówiącym o formacji w seminariach w Polsce, seminarzysta traktowany jest jako tajemnica sama w sobie. Jest to po prostu zwykły człowiek, który przychodzi do seminarium i z jednej strony jest obdarzony ogromną łaską, zdolnościami, talentami, ale z drugiej strony jest jednak naznaczony różnymi ograniczeniami, swoim człowieczeństwem, swoją słabością. I w formacji seminaryjnej chodzi o to, żeby zintegrować te dwa aspekty. Z jednej strony to, co jest mocne, utalentowanie, z tym, co jest słabe, aby powstała jedna całość. I na podstawie tego zintegrowania, tego człowieczeństwa właśnie kleryka, seminarzysty, można dopiero kształtować właściwą tożsamość kapłańską. Czyli seminarzysta, rzecz biorąc, jest wezwany do tego, żeby najpierw wyjść z siebie, w Duchu Świętym zintegrować swoje mocne i słabe strony i w Chrystusie iść do ludzi. Jeżeli chodzi o temat, kim w ogóle jest kapłan. Jeżeli sięgniemy do Biblii, możemy tam zobaczyć w pierwszym liście świętego Piotra, że cały lud chrześcijański jest ludem kapłańskim, przeznaczonym Bogu do składania duchowych ofiar. I w sensie ścisłym to kapłanem jest każdy wierzący, który przyjął chrzest. Już na mocy powołania chrzcielnego każdy z nas jest kapłanem, prorokiem i królem. Ale jeżeli chodzi o to kapłaństwo wynikające z posługi święceń, z święceń kapłańskich, ono jest zupełnie inne. Różni się od kapłaństwa chrzcielnego co do istoty i co do stopnia. Jeżeli przeczytamy sobie jeden z opisów ustanowienia Eucharystii, które są zawarte w Ewangelii, to Chrystus, kiedy konsekruje chleb i wino w swoje ciało i krew, wypowiada takie słowa: to czyńcie na moją pamiątkę. I tymi samymi słowami, którymi konsekrował chleb i wino w ciało i krew, ustanawia również kapłaństwo. Także Sakrament kapłaństwa to jest nieodzownie złączony z Eucharystią. Nie ma kapłaństwa bez Eucharystii i nie ma Eucharystii bez kapłaństwa. Są to dwa aspekty tej samej rzeczywistości. Chrystus jednym zdaniem ustanawia dwa takie same sakramenty. Jeżeli chodzi o samą tożsamość kapłańską, no to na pewno tym wzorem, takim ideałem kapłana jest Chrystus. I mówi nam, przedstawia nam ten wzór też Ewangelia, życie publiczne, działalność Chrystusa. W Biblii mamy wiele obrazów, które nam ukazują właśnie, w jaki sposób Chrystus postępował względem ludzi, względem apostołów. Ja znalazłem 5 takich różnych obrazów mówiących o tym, kim powinien być kapłan na wzór Chrystusa. Pierwszym takim obrazem to jest symbol chleba, czyli ciała Chrystusa po konsekracji, i symbol wina, czyli krwi Chrystusa. No, czym jest ciało? Ciało symbolizuje całe życie człowieka, czyli kapłan jest wezwany w swoim powołaniu, żeby złożyć Chrystusowi i ludowi Bożemu dar z całego swojego życia, ze swojej pracy, ze swoich zdolności, ze swoich talentów, zainteresowań. Wszystko to, co robi w życiu, ma ofiarować Chrystusowi i ludziom. Ale nie w taki sposób, żeby się tego jakoś pozbywać, czy odcinać się od tego, ale żeby to dać Chrystusowi, żeby On to przemieniał i w ten sposób to służyło dla zbawienia innych ludzi. Drugim symbolem takim eucharystycznym to jest oczywiście symbol krwi Chrystusa i on z kolei symbolizuje całkowitą ofiarę, ale w takim sensie cierpienia. To jest, że każdy kapłan jest wezwany w szczególny sposób, żeby znosić cierpienia, że to kapłaństwo jednak jest trudem, że trzeba rezygnować z siebie i żeby te swoje cierpienia codzienne, które znosi, ofiarował też Chrystusowi i to służyło też zbawieniu innych ludzi. Kolejnym takim obrazem, który mówi o tym, kim powinien być kapłan na wzór Chrystusa, to jest zdanie, gdzie święty Paweł mówi, że wypowiada takie słowa. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który nie mógłby współczuć naszym słabościom, ale doświadczonego na nasz wzór we wszystkim oprócz grzechu. I to świadczy o tym, że kapłan na wzór Chrystusa powinien być blisko ludzi, znać ich problemy, interesować się tym, co przeżywają, a tą mądrość taką i to współczucie, które może dawać ludziom, no przede wszystkim ma czerpać z własnego doświadczenia. Wtedy, kiedy kapłan sam żyje Słowem Bożym, kiedy sam też znosi cierpienia razem z Chrystusem, kiedy idzie w jego kierunku, doskonali się, wtedy zdobywa tą mądrość krzyża, którą będzie potem mógł służyć ludziom, będzie mógł w ich lepszy sposób zrozumieć i pomóc im w różnych trudnościach. Także ważne jest to, żeby to doświadczenie, tą bliskość z ludźmi zdobywać też właśnie nie tylko poprzez wiedzę, Poprzez bycie z innymi, ale też poprzez własną pracę nad sobą. Kolejnym obrazem, który mówi nam o tożsamości kapłańskiej, to jest obraz dobrego pasterza z Ewangelii Jana. Tutaj Chrystus mówi, że On jest dobrym pasterzem i nie jest najemnikiem, który ucieka, kiedy owce znajdują się w niebezpieczeństwie. I taki symbol takiego najemnika, kapłana najemnika, to jest taki kapłan, który po prostu spełnia swoją posługę dla pieniędzy. Nie troszczy się o owce, chce zrobić tylko to, co po prostu zostało mu wyznaczone, to, co jest konieczne, a kiedy spotyka jakieś inne trudności, problemy, to zostawia je, bo to nie jest jego interes. Dba tylko o swoje interesy, o swój dobry stan, a Chrystus wręcz przeciwnie. On kiedy ma przy sobie 99 owiec zdrowych, to zostawia te 99, ryzykuje tak ogromną liczbę tych owiec na rzecz tej jednej i przyprowadza ją. Także to widać tą bezinteresowną miłość Chrystusa, że nie zależy mu na zysku, ale na dobru owczarni i na miłości. Kolejnym obrazem, który mówi nam o tożsamości kapłańskiej, to jest obraz Chrystusa sługi. Przed ustanowieniem ostatniej Eucharystii Chrystus w wieczerniku obmywa apostołom nogi. I to świadczy o tym, że służba kapłańska w Kościele, że posługa kapłańska w Kościele polega nie na ciemiężeniu owczarni, nie na szukaniu stanowisk, zdobywaniu kolejnych urzędów, tylko na służbie. On odwraca tę ekonomię tego świata na rzecz Królestwa Bożego. I to jest tak, że wtedy, kiedy służysz, to wtedy królujesz. I wreszcie ostatni obraz, też obraz zaczerpnięty z listu świętego Pawła do Koryntian. To jest obraz miłości Chrystusa do Kościoła ukazany w analogii do miłości małżeńskiej. Chrystus umiłował Kościół tak jak swoją oblubienicę małżonkę. I w podobny sposób powinien każdy kapłan ukochać Kościół. To znaczy, że dla kapłana nie powinno być żadnej innej ważniejszej osoby. Dobro Kościoła powinno być na pierwszym miejscu. Między kapłanem a Kościołem nie może być nikogo. I to ma też być taka właśnie miłość bezinteresowna w oddaniu siebie. To ma być też miłość właśnie cierpliwa taka, która też no, nie poddaje się, jeżeli przychodzą jakieś różne kryzysy, trudności, problemy. Zawsze trwa pomimo też swoich słabości, pomimo swoich grzechów. To też ukazuje nam taką wierność po prostu kapłana Kościołowi, że zawsze o ten Kościół dba i się o niego troszczy. Także to by było na tyle, moi bracia. Wiem, że to jest no, Taki bardzo szeroki obraz tej tożsamości, też ciężko jest go ująć, no ale mam nadzieję, że to mi się jakoś udało. Na koniec chciałem Wam powiedzieć tylko tyle, że no Chrystus powołuje ludzi słabych. On właśnie wybiera tych słabych, żeby ich uzdolnić do bycia kapłanami. Tak więc jeżeli masz jakąś ochotę, jeżeli masz jakieś pragnienie tutaj bycia w seminarium, to nie wahaj się i wstępuj. Naprawdę Bogu nie zależy na ludziach mocnych, tylko On właśnie kształtuje ludzi słabych, żeby ich właśnie posłać, bo właśnie Chrystus chce ukazać właśnie swoją moc, swoją wielkość też właśnie poprzez słabość ludzi. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam Was do następnych, kolejnych odcinków.